Siema, witajcie na kanale u Wronka. Kolejny odcinek z odbiór nagród. Połączymy od razu i Ligę Weekendową, i Division Rivals, z tym, że nie będę otwierał paczek. Tym razem wezmę za Division Rivals paczki i otworzę, jak wyjdzie drużyna z Ligi Mistrzów. No i zobaczymy, co tym razem. No, trzecia liga weekendowa i znowu Gold 3. Nie udało się do tego Golda 2 dobić. No i lecimy z tymi pikami, zobaczymy. Słaba drużyna tygodnia, tam nie ma za dużo pików do trafienia. Jest Hradecki 85 overall, to jest po prostu jedynie overall dobry. Smiling 82, no ale wezmę Hradeckiego. I tak Smilinga do składu nie wstawię. Tutaj jest wyższy overall, się przyda do SBC. Można trafić João Felixa. A co będzie? No patrz, drugi raz Hradecki. On często się pojawia, widzę, w tych pikach. Ale weźmiemy kolegę Bednarka z Southampton w takim razie. Myślę, że to będzie najlepszy wybór. Drugi raz nie ma chyba co brać, chyba że go przepalę gdzieś w SBC, chociaż nie ma co. Weźmy sobie tak. I do Division Rivals lecimy. Ostatnio brałem monety. Ale tym razem mam chęć wziąć po prostu te paczki, nawet niewymienne, jak się nie trafi, ktoś nie wymieni, no to do SBC się przydadzą. Trochę pootwieram tych paczek. A to dopiero jak drużyna wyjdzie z Ligi Mistrzów. Także trochę tych paczek jest, zobaczmy. No dobra, będziemy zbierać i jutro zrobimy opening. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Dzisiaj krótko i na temat takie piki za ligę weekendową. Do następnego razu, trzymajcie się, cześć.